Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w Pepco na przeglądzie. A jeżeli tutaj już jesteście, to zapraszam Was również na mojego Instagrama sylwiazboch. Będzie mi bardzo miło, jak tam mnie również zaobserwujecie. Mamy na początek tutaj, zobaczcie, e, takie nowe podkładki na stół i one są za pięć złotych. Tak, zgadłam. <laughs> Cztery sztuki, e, cztery sztuki za pięć złotych. I zaraz zobaczymy, bo widzę tutaj jeszcze inne. O, takie kwiatuszki, zobaczcie. Kolorowe. Też fajnie to wygląda. Powiem Wam, że ja nie jestem fanką e, tych podkładek, ale zobaczcie, takie naprawdę ładne wzory są. I tutaj jak ktoś nie lubi kolorów, to po prostu taka krateczka tylko, nie? Wiem, że niektórzy też na przykład podkładają takie podkładki dla swoich psiaków pod na przykład miseczki. Wiecie, niektóre psiaki jak jedzą, to jest wszędzie naokoło e, porozrzucane. Mój na przykład tak, tak nie je, ale wiem, że niektóre właśnie tak jedzą, że to jedzenie jest wszędzie, więc taka podkładka jest po prostu idealna. Podnoście całą podkładkę e, i myjecie. Ciekawa jestem, jak jest u Was, czy u Was te psiaki, mm, psiaki czy tam kociaki e, normalnie jedzą, czy, czy rozrzucają wszędzie wszystko. osiem złotych kosztuje dozownik. Ja Wam pokazałam, że ja mam ten czarny i właśnie sobie muszę go zmienić, bo już po roku to drewno jest takie niefajne. No i tu jeszcze jest za sześć złotych kubeczek do szczoteczek, więc, e, więc tak to wygląda. Wjechał biały, nie wiem, nigdy chyba nie widziałam białego. E, idziemy dalej. Dalej, jak widzicie, dużo ręczników, ale my nie do ręczników. Idziemy tutaj do takich sztucznych roślinek i ostatnio Wam pokazywałam kubek z awokado. No to zobaczcie, co możecie sobie dokupić do tego kubka. Taką roślinkę i ta roślinka jest za piętnaście złotych. Zobaczcie, z tej nowej kolekcji. Można sobie, powiem Wam szczerze, że chyba bym, jakbym bardzo lubiła awokado, to i takie pierdółki, to bym sobie wygrzebała tą sztuczną roślinkę i wsadziła chyba żywą. Fajniej by to wyglądało, nie? Ale ta jest też bardzo ładna, zobaczcie. dwanaście złotych kosztuje i tak pięknie wygląda. I tu też można by było, zobaczcie, wygrzebać i wsadzić coś, e, wsadzić coś, słuchajcie, żywego. Dobra, idziemy dalej. W Pepco już się zrobiło bardzo, bardzo, bardzo wakacyjnie. Jest naprawdę dużo rzeczy takich e, pierdół, pierdółek już wakacyjnych. A tutaj mamy za trzydzieści pięć złotych taką lampeczkę stojącą. I co my tutaj jeszcze mamy? Co ja mogłabym Wam tutaj jeszcze pokazać? Tutaj już nic, idziemy dalej. Powiem Wam, jeżeli nie widzieliście mojego ostatniego przeglądu, bo się chwaliłam, że sobie zakupiłam te piękne kieliszki różowe. Ciekawa jestem, czy Wy też macie. Cztery sztuki kosztują trzy dychy. Trochę mi było szkoda, ale sobie myślę, dobra, wezmę, nie? No i cały czas w nim wodę piję, także <laughs> na początku tak mi kolor nie szedł, ale kupiłam. No i mam to pudełko. I ja kiedyś Wam pokazywałam we vlogu, że dam Wam znać. To pudełko kosztuje dwadzieścia złotych. Tutaj możecie sobie wrzucić kostki. Jedynym minusem tego pudełka jest to, że tutaj pomiędzy o to nie jest guma, tylko plastik i to często, e, często tak e, przekręca się ta, e, ta przykrywka, nie?
E, także tutaj może ktoś się wkurzyć. No ale jak już zamkniecie, wsuniecie do zamrażarki, no to jest git. E, te kosteczki są fajne, zmrożone, nic tam, e, nic tam się z nimi nie dzieje, nie przesiąkają, bo czasami przesiąkają takimi dziwnymi zapachami. Em, także tu jeden minus tego pudełka. Tu mamy, zobaczcie, jakiego pięknego arbuza. To jest po prostu hicior ta miska. trzydzieści złotych kosztuje. Ja już widziałam, że znajoma wrzuciła, e, wrzuciła na Instagram, że sobie zakupiła do właśnie do letniego domku mm, taką michę. Bardzo fajna, taka nasycona kolorami. A tu mamy taką za dwadzieścia pięć złotych. Taka, zobaczcie, w paseczki. A ja mam tą po prawej stronie i też jest po prostu świetna, czy do jakichś sałatek, czy no do wszystkiego po prostu. E, okej, tu z talerzyków chyba nic, a nie, jest, zobaczcie. Zobaczcie, i z talerzyków coś mamy, więc tutaj mamy mały talerzyk, ale to jakaś kolekcja, powiem Wam, że nie widziałam chyba nic z tej kolekcji. Dyszka kosztuje mały talerzyk, e, a jest jeszcze duży. Ciekawa jestem, czy są miski. Tu jest duży i on jest naprawdę duży, zobaczcie. Takie esy floresy akurat nie w moim stylu. dwanaście złotych kosztuje duży. No to taka mała różnica, nie? Pomiędzy tym a tym. E, I chyba to tyle z talerzy. O, jeszcze są kubeczki, e, i talerzyki wielkanocne, więc u nas jeszcze troszeczkę Wielkanoc. <laughs> Idziemy dalej. Dalej, jak widzicie, półki za-, zapakowane po prostu po same brzegi. Ale my lecimy dalej. Jest łapka na muchę, jakby ktoś chciał. Ja mieszkam na wsi, potrzebuję tego, więc, y, może ktoś chce, to tam chyba dwa złote ona kosztuje. Idziemy, idziemy dalej i c-, matko, co to jest? Szczotka do kibla bez... Na przystawkę? O co kaman tu? Poczekajcie, muszę to zobaczyć. Jest zielona i żółta. O M G, co to jest? Kosztuje najpierw sześć złotych. Obracamy. Yy, I czytamy szczotka do czyszczenia. Hmm. To może do szklanek jakiś, nie? Zobaczcie. Dziwna rzecz. Pierwszy raz coś takiego widzę. No ale tak, przy, przy, przysysa wam się do zlewu i sobie tak szklaneczkę czyk, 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 tym. Może być to fajne, naprawdę, może być to fajne. E, ale pierwsze co to skojarzyło mi się ze szczotką, e, od toilet, więc, więc wiecie, o co chodzi. E, lecimy dalej. Dalej mamy takie, e, takie, zobaczcie, koszyczki jakby. I one kosztują piętnaście złotych. Jest szary i czarne. Zobaczcie, ja powiem Wam, że kiedyś w tym miśki trzymałam dla córki. Kiedyś, kiedyś, jak była mniejsza. E, I tutaj wrzucałam jej wszystkie misie. Jak chciała się pobawić, to sobie po prostu wyciągała. To było podwieszone na jakimś takim sznureczku do sufitu, jak mieszkaliśmy w Anglii. No i ja widzę tutaj jeszcze te pudełka, tylko powiem Wam szczerze, nie mam pojęcia, gdzie to się zakłada. pięć złotych kosztuje. Dajcie mi znać, może Wy, mm, może Wy wiecie. Tu jest takie największe, a to jest takie samo, poczekajcie. Tu jest mniejsze, zobaczcie, tu ma takie haczyki. cztery złote kosztuje mniejszy, Powiem Wam, że fajna cena, ale ja jestem ciekawa, do czego to jest. Czy to nie jest do szuflady? Czasami nie. Po co? Taki malutki do szuflady? To nie wiem, powiem Wam szczerze. Poczekajcie, gdzie tu cena? cztery złote kosztuje taki najmniejszy, więc jeżeli wiecie, to dajcie mi proszę znać. Jeżeli macie ochotę, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Udostępniajcie, gdzie się da, dla cioci, dla wujka, dla, dla stryjka, dla siostry, żeby zobaczyli te przeglądy. Będzie mi również bardzo miło. Jesteśmy na półeczce dla zwierzaczków, ale chyba tutaj nic też takiego nowego nie widzę, więc lecimy na następną. I na następnej półeczce, jeżeli macie dzieci, wnuki, to zobaczcie, wjechały takie gadżety do pływania. piętnaście złotych kosztują takie okulary. Tu obok mamy takie kolorowe, tu mamy kółeczko, tu są pływaczki za osiem złotych i powiem Wam, że to zaraz tak pójdzie w mig, że po prostu tego za chwilę nie będzie. Tu jest takie kółeczko, poczekajcie, bo mi tu światło odbija, za trzy dyszki, taki jednorożec. Tu mamy różowego też za trzy dyszki. Jakieś płetwy do pływania. Poczekajcie, bo tu chciałam Wam materacę pokazać. Tu jest taka myszki Miki, ale o co chodzi? sześćdziesiąt złotych to kosztuje. Co to w ogóle jest? Też nie mam pojęcia. Poczekajcie, tutaj zobaczymy, co my tutaj mamy. A, a tam było myszka Miki, a tutaj jest ze Stitchem, ale co to jest? I don't have pojęcia. Jeżeli macie pojęcie, to <laughs> dajcie mi znać. E, tu mamy takiego ananasa do pływania. Zobaczcie. I ten ananas jest za czterdzieści złotych. Tak wygląda. Ciekawa jestem w ogóle, jak one, jak, jak na nich się pływa. Tu mamy takie serduszko za dwadzieścia pięć. Tu jest takie dla dzidziusiów, że możecie go wsadzić i on nie ucieknie tam do domu. Do domu, <laughs> do domu dwadzieścia złotych. Tu jest ten hamak przecudowny, który uwielbiam. Cztery dyszki kosztuje, tylko trochę kolory nie moje. Tu zwykły materac za dwadzieścia złotych. A tu obok mamy taki malutki basenik za trzydzieści złotych dla takich malutkich e, dzieciaczków. Ale widziałam również, że pieski też się kąpią w takich basenikach, więc fajnie, nie? Tutaj ten kosztuje cztery dychy, a tu jeszcze mamy taką zjeżdżalnię za siedemdziesiąt złotych. Taka zjeżdżalnia. E, I tu jak sobie zrobicie pauzę, to macie tam wymiary wszędzie na dole. Wszędzie na każdym kartoniku są wymiary, więc e, jak chcecie, to sobie zerknijcie, a my idziemy, idziemy, idziemy dalej. Możecie pisać mi w komentarzach, co byście chcieli obejrzeć, co byście chcieli zobaczyć. Wiem, że jedna z Was pisała mi, że chce, chciałaby przegląd z takimi rzeczami dla noworodków, więc dajcie mi znać, co konkretnie chcecie, a ja Wam tutaj, a ja Wam tutaj ponagrywam. Tutaj jest dużo rzeczy właśnie do balkonu, do ogrodu, na taras i tu akurat są otwarte te lampeczki, to Wam pokażę. Zobaczcie, małe ananaski i one są solarne za dwadzieścia złotych.
Jak tu już jesteśmy, to pokażę Wam tą osłonkę. Osłonka jest za sześć złotych i jest większa jeszcze wyżej. Ja mam chyba taką białą w domu. Biała chyba bardziej mi się podoba niż ta brązowa. Ale to już kwestia gustu i to, tego, co kto lubi. Jak widzicie, sporo nowych ubrań, ale ubrania też będą, wszystko w swoim czasie Wam pokażę. I jeszcze chcę Wam pokazać jedną rzecz, którą Wam polecam. Ja mam troszeczkę inną tą poduszkę, ale też z tego samego, to jest po prostu genialne. Ona kosztuje trzydzieści pięć złotych. Ktoś może powiedzieć, że dużo, ale ona jest po prostu y, świetna do spania. Zobaczcie, tak wygląda. Jak ją naciśniecie, to to wszystko tak fajnie powolutku wraca, więc to się wszystko tak układa mm, do buzi, jak y, śpimy. No i tu są jeszcze kosze, ale to już Wam pokazywałam, więc dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie koniecznie komentarz i wpadajcie na mojego Instagrama sylwiazboch. Trzymajcie się, cześć!